Minęła 22:15 na antenie TVP Info przegląd najważniejszych wydarzeń międzynarodowych. Ernest Zozuń, witam Państwa i już mówię, co dziś w programie. Blisko 88% głosów naliczono Putinowi w tych wyborach. Jens Stoltenberg sprawdza w Gruzji, czy bliżej jej do NATO, czy do Rosji. Co dzieje się z księżną Kate? Nieobecność to zdrowotna czy inna? Te wybory nie były ani wolne, ani uczciwie, zgodnie twierdzą politycy i obserwatorzy rosyjskiej polityki na Zachodzie. Do wyborów dopuszczono jedynie wybranych kandydatów. Kampania prowadzona była przez kremlowskie media. Nie wpuszczono obserwatorów OBWE. Do tego głosowanie prowadzono na terenach okupowanych w Ukrainie, a wszystkiemu towarzyszyły represje i szykany. Wiadomo było, że Putin wygra. Zagadką było jedynie, jak wysokie poparcie obywateli zdecydują się ogłosić władzę. No i ogłoszono blisko 88%. Wszystko w relacji Ewy Ciemińskiej.
Protesty opozycji przeciw dyktatorowi. Putin zacieśnia kontrolę nad Rosją i jeśli dożyje, będzie rządził dłużej od Józefa Stalina, wybija brytyjska prasa, komentując zwycięstwo Putina w wyborach, których wynik był z góry przesądzony. To się już robi śmieszne, komentują media we Francji, odnosząc się do faktu, że Władimir Putin wygrał wybory piąty raz z rzędu. Dziennikarze w Niemczech piszą o wyborach katastrofalnych, choć spodziewanych. Wygraną rosyjskiego prezydenta skomentował szef unijnej dyplomacji Josep Borrell,
Widzieliśmy rosyjskie wybory. Chcę jednak zwrócić uwagę, że to nie były wybory wolne i uczciwe.
a także doradca do spraw bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych Jake Sullivan.
Nothing about the election outcome
Jeśli chodzi o te wybory, to nie było tu nic niespodziewanego.
because Putin had closed the political space, had locked up political opponents.
Putin zamknął całą przestrzeń polityczną, zamknął wszystkich swoich oponentów politycznych.
Some of his political opponents tragically died.
Niektórzy z nich zmarli w tragicznych okolicznościach, więc te wybory nie były ani wolne, ani sprawiedliwe.
And so there was nothing free or fair about this election.
Wygranej pogratulował za to Władimirowi Putinowi przywódca Chin Xi Jinping. Ignorowana przez Zachód i obłożona sankcjami Rosja coraz bardziej zwraca się ku państwu środka.
中俄互为最大 邻国和新时代全面战略 协作伙伴。
Chiny i Rosja są dla siebie największymi sąsiadami i wszechstronnymi partnerami strategicznymi w nowej erze.
我们深信，在习近平主席和普京总 统的 战略引领下，中俄关 系将持续向前发展。
Jesteśmy głęboko przekonani, że pod strategicznym kierownictwem prezydenta Xi Jinpinga i prezydenta Putina stosunki chińsko-rosyjskie będą nadal się rozwijać.
世界上只有一个中国，中华 人民共和国政府。
Rosja z Chinami współpracuje i powoli zmierza ku podobnemu systemowi politycznemu.
This is the To wynik, który przyzwyczailiśmy się widzieć w tak zwanych zabetonowanych azjatyckich autokracjach, a nie w Rosji i na Białorusi.
Result that we have been accustomed to see in the so-called solidified autocracies of Central Asia, rather than in Russia and in Belarus until quite recently.
Tak więc wyjście poza 85% poparcia jest oznaką odejścia od poprzedniej tradycji wyborczej, która kształtowała się w Rosji przez dekady.
So going beyond 85% is rather a sign of departure from the previous electoral tradition that has been forming in Russia for about 2 decades.
Powinniśmy uznać, że rosyjski system wyborczy wszedł w nową fazę.
Triumfujący po wyborach Władimir Putin po raz pierwszy publicznie wymienił nazwisko swojego oponenta Aleksieja Nawalnego, który zmarł w kolonii karnej. Właśnie teraz, kiedy opozycjonista już nie może mu zagrozić i w sposób budzący co najmniej zdziwienie.
Что касается господина Навального, да, он ушел из жизни, это всегда печальное событие.
Jeśli chodzi o pana Nawalnego, tak, on zmarł. To zawsze smutne wydarzenie. Mieliśmy już inne przypadki śmierci osób przebywających w więzieniu.
Но у нас и были другие случаи, когда люди в местах лишения свободы уходили из жизни.
Czy nie zdarzyło się to w Stanach Zjednoczonych?
А разве в Соединенных Штатах такого не бывало?
Zdarzało się i to wielokrotnie.
Бывало и неоднократно.
Wybory zakończyły się znanym z góry wynikiem.
Их путь на родину оказался гораздо более тяжелым.
Dzień po nich na Placu Czerwonym z udziałem dyktatora świętowano 10. rocznicę aneksji Krymu.
Najuważniej temu, co działo się podczas tych wyborów, przyglądano się w Ukrainie. O relacjach polityków i obywateli opowie nasz korespondent w Kijowie Mateusz Lachowski.
Dla Ukraińców, którzy są ostrzeliwani codziennie rakietami i atakowani dronami przez Rosjan, pseudowyborcza farsa w Rosji jest kwestią drugorzędną, ale oczywiście media ukraińskie komentują dziś to, co wydarzyło się w Rosji, te wyniki wyborów, to konkretnie, że 88% głosów miało paść na Władimira Putina. Oczywiście są tutaj żarty z tego, wiadomo, że te wybory zostały sfałszowane i Ukraińcom nie trzeba tego mówić, ale jest też lęk przed tym, co będzie dalej, bo wiele osób tu w Ukrainie, wielu analityków, też dziennikarzy sugeruje, że po tym, jak Władimir Putin po raz piąty obejmuje kadencję prezydenta Federacji Rosyjskiej, to on jeszcze przykręci śrubę. Przykręci śrubę Rosjanom, ale też może jeszcze zintensyfikować działania zbrojne na froncie. Wszyscy z lękiem patrzą tutaj na to, co dzieje się w obwodzie donieckim, ale to, co myślą Ukraińcy o tej kolejnej wyborczej farsie, o tym fałszowaniu wyborów w Rosji, o tym, co zrobił Władimir Putin, chyba najlepiej skomentował dziś prezydent Wołodymyr Zełenski, opisując uczucia swojego narodu.
Російський диктатор імітує чергові вибори.
W tych dniach rosyjski dyktator symuluje kolejne wybory.
Усі в світі зрозуміло, що цей діяч, як було вже часто в історії, просто захворів владою і робить усе, щоб правити довічно.
Wszyscy rozumieją, że ten aktor, jak to miało miejsce wiele razy w historii, zachorował na władzę i robi wszystko, aby rządzić wiecznie.
Немає такого зла.
Ta data fałszerstwa wyborczego w Rosji zbiega się z 10. rocznicą przyłączenia Krymu do Rosji. I od 10 lat, proszę Państwa, trwają także walki w Donbasie. Te walki w tej chwili są coraz trudniejsze dla Ukraińców, a to dlatego, że brakuje im uzbrojenia.
Czekamy na informację, kiedy Rosjanie rozpoczną ofensywę, bo tego możemy się spodziewać. Możemy się spodziewać tego właśnie. Tutaj w Ukrainie się o tym mówi, że Rosjanie będą próbowali zrobić wszystko, aby Donbas zająć. I w tej chwili kluczowe, poza determinacją żołnierzy ukraińskich, która oczywiście jest do obrony tego terytorium, jest to, aby Ukraińcy mieli czym walczyć. Dlatego nie patrzą w tej chwili tak często na wschód, nie patrzą tak często na to, co dzieje się w Rosji. Oni przede wszystkim z nadzieją patrzą na Zachód, licząc na to, że Zachód da im to, czego najbardziej potrzebują: broń i amunicję potrzebną do obrony Donbasu. Z Kijowa Mateusz Lachowski, TVP Info.
Profesor Jan Malicki, dyrektor Studium Europy Wschodniej Uniwersytetu Warszawskiego, jest pierwszym gościem naszego programu. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Panie profesorze, blisko 88% taki wynik podała Państwowa Komisja Wyborcza w Moskwie. Myśli pan, że dużo dodano do tego wyniku w stosunku do rzeczywistości?
No i niestety mam tu smutne wiadomości dla pana redaktora i naszych znakomitych widzów, że ja się obawiam, że tak wiele nie musiano dorzucać. Oczywiście musiało być powyżej, wydaje się nam, że musiało być powyżej 80, żeby było to druzgocące. Po prostu druzgocące i gniotące wszystkich. No ale problem polega na tym, że Putin rządzący już nie 24, ale w istocie 26 lat, to osobno mogę wytłumaczyć, doprowadził do powrotu marzenia imperialnego w Rosji. I teraz, kiedy przyszła ta wojna, która dla każdego z nas w Europie byłaby męczącą i raczej odstraszała od popierania takich przywódców, którzy prowadzą wojnę i doprowadzają do śmierci dziesiątków tysięcy własnych obywateli, w Rosji spowodowało wzrost popularności, ponieważ to jest dłuższa sprawa, nie wiem, czy nam starczy czasu, ale Rosja jest ciągle chora na imperializm i ciągle chora swoim przegranym imperium, przegranym upadkiem Związku Radzieckiego.
Upadkiem Związku Radzieckiego?
Wiadomo, co Putin powiedział o Związku Radzieckim. I w związku z tym wojna rozszerzająca Rosję, czyli dziedzica Imperium Carów i dziedzica Związku Sowieckiego, Rosja zdobywająca Krym, zdobywająca Donbas, bijąca Ukraińców, przynosi dumę większości obywatelów Rosji.
Ale wie pan co? Ja myślę,
Dla większości obywateli Rosji.
że Putin znalazł dobry moment, żeby Rosjan wrócić do tego Związku Radzieckiego. Wtedy, kiedy objął władzę, zaczął działać tak, że oni wrócili do tej rzeczywistości i to z dużą chęcią.
Ponieważ to, co teraz to, co powiem, muszę się najpierw zastrzec, że to, co powiem, nie jest żadnym elementem poparcia, jest elementem zrozumienia. Uniwersytet jest zobowiązany do tego, żeby badać i tłumaczyć, tak?
Tak, tak, tak.
I żeby zrozumieć fenomen Putina i fenomen putinizmu, musimy pamiętać skalę i wielkość Związku Sowieckiego i tę mitologię imperialną i kolonialną równocześnie sowiecką, którą wbijano milionom obywateli sowieckich przez dziesięciolecia, że no może jesteśmy biedni, ale bądźmy nawet biedni, ale w zamian jesteśmy wielcy i nikt nam nie zagrozi i wszyscy, i nasze państwo sięga na pół świata. I potem
Z tym, co pan mówi, zgadzają się. Mhm.
przyszedł upadek Związku Sowieckiego. Tu zaznaczę, że w moim przekonaniu Michał Gorbaczow, to jest mitologia zachodnioeuropejska, że on chciał demokratyzować Związek Sowiecki, on chciał uratować Związek Sowiecki. Nie demokratyzować, uratować, unowocześnić, żeby on przetrwał jako Związek Sowiecki, że on wolności i tak dalej. To wszystko w moim przekonaniu miało służyć uratowaniu Związku Sowieckiego w jego strukturze. Związek Sowiecki upadł, przyszedł Jelcyn i przyszły straszne lata 90., straszne z punktu widzenia tamtejszych obywateli. Załamanie siły państwa, załamanie siły pieniądza, banków. I słowo demokrata to od lat 90. w Rosji jest obraza, a nie pochwała jak u nas.
I potem przyszedł Putin.
I przyszedł Putin i zaczął przywracać im poczucie wielkości.
Ale wie pan co? Troszkę był w czepku urodzony, bo zewnętrzne okoliczności mu bardzo sprzyjały wtedy.
Nie wiedziałem.
Miał wysokie ceny za ropę, uporządkował sprawy związane z wojną w Czeczenii, no i szło mu całkiem nieźle.
Tak. Tak, i przywrócił przez swoje postępowanie w Czeczenii, przez swoje wystąpienia telewizyjne, przez to, co dzisiaj wiemy, fałszywe zamachy, przywrócił dumę obywatelom, milionom obywateli Rosji, że znowu mają wielkie państwo. Zanim pójdziemy dalej, bo znam prawidła telewizji, to dodam tylko coś, co szokuje obywatela Polski. Mianowicie, że kiedy przeprowadzono, to nasz gość wielokrotny, wielki Richard Pipes powtarzał, kiedy przeprowadzono jeszcze w czasach, kiedy ufało się badaniom sondażowym na ogromnej próbie sondażowej w Rosji, no to nie jest 1000, są 10 tysięcy, 20 tysięcy osób.
Mhm.
Przeprowadzono próbę na temat poglądu obywateli Rosji i na początku lat 2000 w którymś pytaniu, gdzie pytano o to, kiedy twoim zdaniem, obywatela Rosji, kiedy twoim zdaniem Rosja jest wielka? Proszę sobie wyobrazić, pan redaktor nie uwierzy i nasi znakomici widzowie. Mniej więcej tyle, co prawdziwe czy bliskie zwycięstwo Putina. 82% obywateli Rosji odpowiedziało, Rosja jest wielka wtedy, kiedy nas się wszyscy boją.
No, boją znaczy szanują. Panie profesorze, korzystając z pana obecności, chciałbym, abyśmy zajrzeli również do Gruzji, bo o wyborach prezydenckich w Rosji, ale też o aspiracjach międzynarodowych Gruzji rozmawiali w Tbilisi sekretarz generalny NATO i premier Gruzji. Jens Stoltenberg kontynuuje bowiem podróż po krajach Kaukazu Południowego.
Zorganizowanie przez Rosję wyborów w okupowanych częściach Gruzji i Ukrainy było całkowicie nielegalne. Rosyjskie wybory prezydenckie nie były ani wolne, ani uczciwe. Gruzja stoi przed złożonymi wyzwaniami w zakresie bezpieczeństwa. Rosja nadal dąży do realizacji swoich imperialnych ambicji, a w Ukrainie sytuacja na polu bitwy pozostaje trudna. Dlatego ważne jest, abyśmy nadal zwiększali nasze wsparcie.
Gruzja jest jednym z najbardziej oddanych i zaufanych partnerów sojuszu. Przez lata aktywnie uczestniczyła w operacjach NATO i przyczyniała się do wzmocnienia bezpieczeństwa euroatlantyckiego. NATO odgrywało i odgrywa istotną rolę we wzmacnianiu zdolności obronnych Gruzji. Obecnie Europa znajduje się w trudnym i pełnym wyzwań okresie. Porządek międzynarodowy przechodzi fundamentalne zmiany. Idea wolnej i pokojowej Europy jest zagrożona. W tym trudnym okresie ważne jest, aby społeczność międzynarodowa pokazała jedność i wiarę w międzynarodowe rządy prawa.
Nadal naszym gościem jest pan profesor Jan Malicki. Panie profesorze, Gruzji to teraz jest bliżej do Zachodu czy do Rosji? Bo tutaj różne dzieją się rzeczy w tym kraju.
Tak, bardzo dziwne, kiedy się chodzi ulicą Tbilisi, to można się poczuć jak w Rosji. Do Gruzji napłynęło kilkadziesiąt tysięcy uchodźców z Rosji. W samym kilkanaście tysięcy, czy nawet kilkadziesiąt jest w samym Tbilisi. Gruzja nie jest wielkim krajem, to jest 2,5-3 miliony mieszkańców razem. I dawniej również było słychać język rosyjski, teraz on jest słyszany powszechnie. I musimy zaznaczyć, że kiedy mówimy że 1 milion obywateli Rosji po wojnie Rosję opuścił, To my musimy jasno powiedzieć, tych, którzy opuścili Rosję z powodu odrzucenia putinizmu, to jest mniejszość. Ogromna większość uciekła z Rosji nie na początku wojny. Uciekła z Rosji wtedy, kiedy zagroziła im mobilizacja na wojnę z Ukrainą.
Tak, to prawda. Ta Gruzja ich przyjęła wtedy, ale ta Gruzja wobec...
Gruzja, Armenia, Kazachstan.
Tak, ale wobec wojny na Ukrainie Gruzja ma taką pozycję ostrożną. To nie jest kraj, który opowiada się tak jak cały Zachód.
Musi mieć ostrożną. Tu ja bym troszeczkę bronił generalnie niechwalonego przez rządu Gruzji. Pana premiera Kobachidze znam z czasów, kiedy był szefem parlamentu. Generalnie rządy w Gruzji są przecież krytykowane, ale w tym wypadku ja bym tu troszkę namawiał do ostrożności. Gruzja jest bardzo małym krajem. Ma przywództwo polityczne przynajmniej posądzane o putinizm i sprzyjanie Rosji. Przynajmniej posądzane. Szef partii, partia jest małym krajem na obrzeżach świata zachodniego, między potęgami. Więc tu ja bym nie dziwił się ich ostrożności. Zależy, co będzie dalej.
Mhm. Panie profesorze, prosił mnie pan o chwilkę w sprawie Ukrainy na koniec naszej rozmowy.
Tak, tak. Dlaczego w sprawie Ukrainy? Dlatego, że jednym z elementów tych tak zwanych wyborów, bo od 3 dni komentując, protestuję przeciwko używaniu słowa wybory. Ewentualnie zgodzimy się na głosowanie. Odbyły się również na okupowanych terenach państwa ukraińskiego. I to musi nam przypominać bez przerwy, że na Ukrainie trwa wojna, agresja, ponad 2 lata, tysiące ludzi giną. Dlaczego to jest element osobisty? Dlatego, że ja mam ogromne, ogromnie bliskie kontakty z Ukrainą, z tamtejszymi uniwersytetami. Wielokrotnie byłem tam honorowany tytułami doktorskimi, a również i tytułem profesora honorowego w bardzo super ważnym uniwersytecie. I w tych czasach, kiedy my możemy normalnie pracować i uczyć studentów, kiedyś przy tych honorach byłem wzruszony, dzisiaj się martwię i wzruszam, czy tym naszym przyjaciołom coś się nie stanie. A poza wszystkim my jesteśmy po to, żeby uczyć studentów, a studenci po to, żeby studiować, a nie ginąć na froncie.
Żeby się uczyć. Profesor Jan Malicki, dyrektor Studium Europy Wschodniej Uniwersytetu Warszawskiego. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Teraz wokół na świat spoglądamy do Bukaresztu. Tam wizytę składa marszałek Senatu Małgorzata Kidawa-Błońska. Najważniejszą sprawą, jaką omawiano, to było bezpieczeństwo, w które, jak podkreśliła pani marszałek, trzeba inwestować. O szczegółach Brian Kasprzycki.
Dzisiejszą wizytę w Bukareszcie marszałkini Senatu Małgorzata Kidawa-Błońska rozpoczęła od spotkania z przewodniczącym rumuńskiego Senatu, na którego zresztą zaproszenie przybyła do stolicy Rumunii. Następnie spotkała się również z przewodniczącym Izby Deputowanych, a potem jeszcze odbyły się rozmowy z premierem Rumunii. Jeżeli chodzi o tematy tych trzech rozmów, to one były bardzo ze sobą zbliżone. To po pierwsze kwestia bezpieczeństwa Europy, po drugie to wsparcie dla walczącej Ukrainy, no i wreszcie po trzecie to również współpraca na różnych płaszczyznach na linii Polska-Rumunia.
Mimo bardzo trudnego czasu na świecie, trudnego czasu w Europie, mamy tutaj silnego partnera, który chce z nami współpracować nie tylko w kwestii militarnej, ale gospodarczej, kulturalnej i że właściwie przez ten cały dzień tych rozmów nie było punktów spornych, a to jest naprawdę bardzo przyjemne i dobrze rokuje na przyszłość.
Ale oczywiście kolejnym bardzo ważnym tematem, który był dziś tutaj podnoszony przez cały dzień, to oczywiście budowanie potencjału militarnego całego NATO, ale także poszczególnych krajów należących do Sojuszu Północnoatlantyckiego. I co ciekawe, ta wizyta polskiej delegacji zbiegła się z informacją, które przekazują dziś rumuńskie media, mianowicie to, że na terytorium Rumunii powstanie bardzo duża baza NATO, na którą lokalne władze zdecydowały się przeznaczyć 2,5 miliarda euro. I jak słyszymy i jak czytamy w rumuńskich gazetach, ma to być europejska stolica NATO. Co bardzo ciekawe, no to również to, że Rumunia jest jednym z tych krajów członkowskich Sojuszu Północnoatlantyckiego, które przeznaczają najwięcej PKB na obronność i ta budowa nowej bazy, a właściwie rozbudowa już istniejącej bazy ma być kolejnym elementem tego zaangażowania Rumunii właśnie w siłę Sojuszu Północnoatlantyckiego.
Antyrządowe manifestacje na Kubie. Na ulicę wyszły tysiące ludzi. Kubańczycy domagają się zwiększenia zaopatrzenia dla sklepów spożywczych oraz przywrócenia dostaw energii elektrycznej. Największe manifestacje odbyły się w mieście Santiago de Cuba. Chcemy prądu i jedzenia, chcemy wolności. Między innymi z takimi hasłami maszerowali uczestnicy manifestacji. Duże protesty odbyły się również w miastach Bayamo i Kakokum na wschodzie kraju. Tam ludzie wyszli na ulicę, aby zaprotestować przeciwko wielogodzinnym brakom energii elektrycznej. Kubańskie władze skierowały na ulicę funkcjonariuszy służby bezpieczeństwa i ciężarówki wypełnione żywnością, by uspokoić nastroje społeczne.
Co dzieje się z żoną następcy brytyjskiego tronu, księcia Williama, Kate? To pytanie zadają sobie nie tylko brytyjskie media. Księżna na początku roku przeszła operację i na dłuższy czas zniknęła z życia publicznego. Sprawie przygląda się nasz londyński korespondent Artur Kieruzal. Powiedz, Arturze, jakie są najnowsze informacje na temat Kate?
Dobry wieczór. No jeśli wierzyć opublikowanym przez niektóre brytyjskie media niespełna 2 godziny temu filmiki, na których widać książęcą parę wychodzącą z wiejskiego sklepu z uśmiechami szerokimi od ucha do ucha, to można dojść do wniosku, że rzeczywiście nie ma żadnego kryzysu. Wszystko jest w porządku, ale filmik póki co opublikowały portale i tytuły, które same w ostatnich tygodniach mocno napiętą atmosferę wokół księżnej napędzały. The Sun, Daily Mail, a najlepiej poinformowane medium, które informuje, a nie spekuluje, czyli serwis BBC, na razie milczy. Cała sprawa właściwie pokazała taką kruchą pozycję królewskiej rodziny i bardzo nieumiejętne komunikowanie ważnych dla brytyjskiego społeczeństwa spraw. Kruchość pokazała przede wszystkim wpadka ze zdjęciem w Dniu Matki. To nieco ponad tydzień temu, gdy Brytyjczycy właśnie to celebrowali święto. Księżna za pomocą Pałacu Kensington w mediach społecznościowych opublikowała zdjęcie, które następnego dnia opublikowały wszystkie brytyjskie, <laughs> nawet powiedziałbym światowe media. Po czym okazało się, że zdjęcie zostało przeedytowane i to dosyć mocno, co bardzo podważyło wiarygodność samego pałacu. Z drugiej strony zarówno księżna Kate, ale przede wszystkim król, bo on też choruje i na temat jego zdrowia też niewiele wiemy, to są osoby publiczne finansowane z publicznych pieniędzy. Król przecież jest głową państwa, strażnikiem konstytucji, finansowanym przez podatników, którzy oczekują od niego pewnej transparentności. Zresztą, gdy spojrzymy sobie na głowy państw wielu demokratycznych zachodnich, demokracji zachodnich, to zauważymy, że tam opinia publiczna nieco wie na temat stanu zdrowia właśnie tych głów państw. W Wielkiej Brytanii niestety stan zdrowia zarówno króla, jak i samej księżnej, która jest żoną następcy tronu, jest to wszystko owiane tajemnicą, co niestety nie pomaga w zrozumieniu całej sytuacji, tylko napędza właśnie tą straszną falę różnych spekulacji. Ale filmik, który opublikowały niektóre dzienniki, niektóre portale, ma tą falę spekulacji przeciąć i uspokoić napiętą atmosferę w kraju. Jak mówiłem wcześniej, na filmiku widać księżną z księciem Williamem odprężeni, wychodzą ze sklepu, który leży na terenie tego całego obiektu zamkowego w Windsorze. Mieli pojawić się tam w minioną sobotę w godzinach, gdy sklep nie jest już oblegany przez klientów, więc swobodnie mogli dokonać takich zakupów. No i wtedy ustawieni fotoreporterzy nakręcili filmik, a dziś media je opublikowały.
Ale myślę, że plotek dalej będzie bardzo dużo. Artur Kieruzal, bardzo dziękuję.
Ja i redakcja bardzo dziękujemy Państwu. OKO na świat jutro o 22:15 będzie z Państwem Aleksandra Rutkowska. Ja kłaniam się, ale proszę zostać z TVP Info, bo za chwilę kilka najświeższe informacje będzie miała dla Państwa Monika Sawka.